Jak się, gra, jak, jak się grało też?
Wszystkiego najlepszego na początku z okazji dwudziestu.
Dokładnie, wszystkiego najlepszego. Nie będziemy ci robić sto lat, bo oboje słabo śpiewamy, ale przyjmij najszczersze życzenia od kibiców i od nas. Jak się gra, mając urodziny?
Dziękuję. Dziękuję. Chciałem podziękować również kibicom, bo dostałem super taką laurkę z życzeniami i, i z imionami tutaj osób, od których dostałem od kibiców. Także mówię, bardzo miła, miła niespodzianka i, i, i fajne takie uczucie. Jak się grało? Najważniejsze jest to, że, że drużyna wygrywa, bo, bo jeśli będzie wygrywała drużyna, to, to wszystko inne odchodzi na bok. I, i zresztą tak naprawdę wszyscy doceniają wtedy człowieka, jeżeli drużyna wygrywa. I nieważne, ważne jeżeli on jest w tym, w tym kolektywie i, i też każdy, każdego meczu dokłada raz lepiej, raz gorzej jakąś tam cegiełkę, to, to myślę, że zawsze go docenią i, i, i z tym będzie dobrze i on będzie czuł się potrzebny do zespołu. Także dzień jak każdy, mówię, trzeba było się skupić na meczu. E, szkoda, bo mówię, ludzie dzwonią, <laughs> chcą składać życzenia, a, a tu trzeba się skupić na, na meczu. Ale mówię, ważne to, że, że, że w takim dniu zrobiliśmy, drużyna mi zrobiła prezent i, i, i wygraliśmy to spotkanie, to tak odbieram.
Mhm. A mogło być jeszcze piękniej, zabrakło chyba pięciu punktów, prawda?
No ja tam słyszałem coś o, o, o jakichś tam liczbach, ale mówię, nie, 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 nie liczę, staram się, staram się robić to, co, to, co do mnie należy, to, co wymaga, wymaga ode mnie trener. Mówię, tu też nie jestem zawodnikiem, jakimś tam shooterem. Oczywiście mogę dać swoje w ataku, ale, ale, ale mówię, tutaj w drużynie mam, mam swoją rolę, wiem, co mam robić i staram się wykonywać jak najlepiej.
Powiedzmy, o co chodzi. Gdybyś dzisiaj zdobył dziesięć punktów, przekroczyłbyś barierę tysiąca punktów w polskiej lidze koszykówki. Ty o tym wiedziałeś, myślałeś o tym na parkiecie, czy nie zwracałeś na to uwagi?
Nie, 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 nie. Szczerze mówiąc, słyszałem to wcześniej, wcześniej od, od kogoś na, po meczu bodajże chyba w Turowie, gdzie, gdzie, gdzie pan Miculak coś, coś tam wspominał. A, a mówię, potem całkowicie już o tym zapomniałem u siebie w Włocławku, w ogóle o tym również nie myślałem. Dzisiaj tak naprawdę kompletnie, naprawdę staram się, staram się myśleć o, tylko i wyłącznie o tym, o tym żeby, żeby dobrze grać i wykonywać dobrze.
Mhm, ale w następnym meczu chyba będzie jednak miło. Te pięć punktów przeskoczysz, co?
No skoro panowie tak na, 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 naciskacie, to ja się postaram, żeby było już okej.
Ale wróćmy do dzisiejszego spotkania.
Dobra, trzymamy słowo.
Pierwsza kwarta bardzo udana, trzecia również, druga, czwarta lepiej nie wspominać. Szczególnie ta druga.
Znaczy druga bardziej, bo czwarta tak naprawdę ko, ko, Kołobrzeg troszkę się rzucił na nas, prawda?
Początek.
Także to też jest ciężko. Jak się gra na wyjeździe, trafi rywal dwie trójki powiedzmy i, i, i kibice zaraz poczują ten, ten moment i, i, i zaczyna się krzyk głośniej na hali, że, że drużyna gospodarzy wraca do, do zespołu, także tym bardziej pokazaliśmy, że jesteśmy mocniejsi, bo potrafiliśmy odepchnąć tutaj na wyjeździe nacisk, nacisk gospodarzy. E, także drużyna pokazała charakter, mówię, to, to najważniejsze. No był ten przestój w drugiej kwarcie, gdzie mówię, potrafi, po, po, pozwoliliśmy troszkę, e, troszkę otworzyliśmy się, zaczęli skakać nam po głowach, jak to się mówi, zabili nas na desce w drugiej kwarcie, tak mówię, troszkę, troszkę za dużo nam zaczęli zbierać.
Troszkę za dużo nam zaczęli zbierać i, i, i stąd się pojawił ten problem. Ale mówię, później, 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 później wyciągnięcie wniosków i, i, i mówię, większa konsekwencja, a w czwartej kwarcie to mówię, może nie wyglądało, wyglądało to, to super, ale, ale kontrolowanie gry, a to też jest, też, też jest ważne.
To ważne zwycięstwo, pierwsze wyjazdowe, chyba podniesie morale zespołu.
Zdecydowanie, jeżeli, jeżeli drużyna chce być na, na górze, a, a umówmy się, Anwil jest drużyną, która zawsze musi być na górze, no, trzeba wygrywać również na wyjazdach. To nie tylko to, że wygra się osiem, osiem meczów u siebie, jak to się mówi, i, i będzie człowiek w play-offach i wszyscy będą zadowoleni. Nie, tu są wymagania, tu są, tu jest w pewnym stopniu jakaś tam presja i, i kibiców, i, i, i wszyscy są nauczeni tego, że, że ten Anwil jest taką ekipą i, i, i że każdy musi się z nią liczyć, czy ona gra u siebie, czy na wyjeździe, że i do tego musi wygrywać. Także my, my, my staramy się tylko wykonywać.
Powiedz mi, to kolejny mecz z stratami powyżej dziesięciu. Co się dzieje?
Co się dzieje? Głupota, <laughs> jak to się mówi. No szczerze można powiedzieć głupota. Szkoda. No ja uważam, że na, na wyjeździe dziesięć dziewięć jest to jakby, jakby tam w normie. U siebie, u siebie w granicach pięciu, sześciu to, to jest jeszcze ok, ale mówię, jak już się przeskakuje na te dwanaście. Całe szczęście, że, że jakieś tam dzisiejsze straty i błędy nie były w tym momencie, gdzie mogły one zaważyć o wyniku spotkania. Także to jest najważniejsze.
Mhm. Na koniec jeszcze mam pytanie co do Bartka Wołoszyna. Byliście u niego w szpitalu? Wiecie, co z nim, jakie jest jego nastawienie?
A Bartek na początku na pewno było troszkę, troszkę załamania i, i tego wszystkiego. Z tego co wiem teraz, rozmawiałem dziś, wczoraj też z jego bratem tutaj, bo, bo się dobrze znamy. No, jest jakaś tam sytuacja, pojawiła się jakaś sytuacja możliwości rehabilitacji w Anglii. Szczerze, to dopiero są jakieś tam początkowe ruchy, że, że to ma jakoś tam przyspieszyć i, i jest moment tego, że będzie możliwość szybszego powrotu do zdrowia. Także mówię, tego, te, takiej kontuzji, w ogóle jakiejkolwiek kontuzji nie życzy się nikomu, prawda? Takie rzeczy się zdarzają i, i mówię tylko szkoda, no bo mówię, to pojawił się problem u nas z Polakami również, no. Bartek był też jakby tam częścią, częścią drużyny i, i jakimś tam ogniwem, które, które, które by wypełniał na pewno. A, a, a teraz nie oszukujmy się, zostało nas trzech i musimy jakoś to, e, jakoś to, jakoś to udźwignąć. Ale mówię, no nie zakładamy rąk, trzeba iść do przodu i, i no niestety takie jest życie. Kontuzje są także wliczone w ten sport. Mówię, oby nas odpukać w niemalowane już, już omijały.